Maria Konopnicka. Jadą, jadą dzieci drogą. Jasio Śpioszek. Chcecie pewno wiedzieć wszyscy, jak się chłopczyk ten nazywa, co w ogródku sobie siedzi i na trąbce swej przygrywa. Jest to Jasio, ranny ptaszek, wielki mamy swej pieszczoszek, co aż dotąd się nazywał w całym domu Jasio Śpioszek. Jasio Śpioszek, drogie dziadki, nieszczęśliwy był chłopczyna, bo zobaczyć nigdy nie mógł, jak się dzionek rozpoczyna. Ledwo ziewnie raz i drugi, ledwo przetrze jedno oko, ledwo na bok się odwróci, już ci słonko het wysoko. Aż raz tata mu darował trąbkę tak zaczarowaną, co wschód słońca mu pokaże, gdy zatrąbi bardzo rano. Odtąd Jasio rannym ptaszkiem został po tym wynalazku i tak sobie gra codziennie zaraz po słoneczka brzasku. Sposób na laleczkę. Moja mamo, z tą laleczką nie wytrzymam chyba dłużej. Ciągle stoi przed lusterkiem, ciągle tylko oczki mruży. To się muska, to się puszy, to sukienki wciąż odmienia. A co zniszczy kapeluszy, same, same utrapienia. Ni do książki, ni do igły, tylko różne stroi miny. Już doprawdy, proszę mamy, nie wytrzymam i godziny. Klapsów chyba dam jej kilka, albo w kącie ją postawię. Dzień jest przecież do roboty, a ta ciągle o zabawie. Na to mama: już ja tobie podam sposób na laleczkę. Usiądź sobie tutaj przy mnie i do ręki weź książeczkę. Nie zaglądaj przez dzień cały do lusterka, ucz się ładnie, a zobaczysz, że i lalkę do tych minek chęć odpadnie. Chcesz poprawić swą laleczkę? Pracuj pilnie, pracuj szczerze, bo ci powiem, moja Julciu, ona z ciebie przykład bierze. Zosia i jej mopsy. Nie wiem, z jakiego przypadku wzięła Zosia mopsy w spadku. Odtąd nie ma nic dla Zosi, tylko mopsy. To je nosi, to je goni, to zabawia, to je na dwóch łapkach stawia, to przystroi oba pieski, fontaś sutny i niebieski. To im niesie przysmak świeży, a książeczka w kącie leży.
Mama prosi, mama łaje, Zosia nic. Jak tylko wstaje, zaraz w domu pełno piasku. Mops umaczał nos w półmisku, mops Jurkowi porwał grzankę, mops stukł nową filiżankę, mops na łóżko skoczył taty, mops zjadł szynkę do herbaty. Aż też mama rzekła basta i wysłała mopsy z miasta w dużym koszu pełnym sieczki. A ty, Zosiu, do książeczki. Czytanie. No, już na dziś dość biegania. Niech tu nisko siądzie Hania, Julcia z lalką wyżej trochę. Na kolana wezmę Zochę, bo Zosieńka jeszcze mała, no i będzie wam czytała. O czym chcecie? Ja chcę bajkę, jak to kotek palił fajkę. A ja chcę o Szklanej Górze, gdzie to rosną złote róże. A ja chcę o jędzy babie, co ma malowane grabie. A to ja chcę o tym smoku, co to pęka z jego boku. Ejże, co wam przyjdzie z bajki? Czy to koty palą fajki? No cóż by się zdały babie, jakieś malowane grabie. Czy kto widział złote róże? Czy kto był na Szklanej Górze? Wszak wam wiedzieć będzie miło, co się u nas wydarzyło. Posłuchajcie. W bok Kruszwicy żył Piast w cudnej okolicy, miał syneczka. Wiemy, wiemy. No i chcecie? Chcemy, chcemy. Stary zegar od pradziada. Stary zegar od pradziada nic nie robi, tylko gada. Ledwo skończył, już zaczyna. Co godzina, to nowina. Ej wy dziadki, czy wy wiecie, jak bywało niegdyś w świecie, jak bywało na tej ziemi przed latami, przed dawnymi? Tarcza moja, tak jak słońce, biła sercem szczero złotym. Sławnych godzin sta tysiące wydzwoniłem moim młotem. Miałem w piersi głos ogromny, grałem marsze i mazurki i polonez wielkopomny o tym królu, co bił Turki. Dziś mi nikt nie poradzi, z wiatrem poszło moje zdrowie. Zapytajcie tylko dzieci, to on resztę wam opowie. Stary zegar mruczy w ciszy, zgięta skrzypi w nim sprężyna. Ledwo idzie, ledwo dyszy, przecież znowu bić zaczyna.